Dojeżdżam właśnie na ryby. Zaczynamy parę dni, nie wiem, jeden, dwa dni może będziemy siedzieć. Żeby słychać ciszę trochę radio. Także zaczynamy zasiadeczkę, pogoda fajna. Dziś, jutro ma być ok. Później coś tam się ma ochłodzić, ale zobaczymy, może się coś uda złowić. Na razie będę ja i tata. Jutro szwagier dojeżdża, także dojeżdżam na miejsce, pakowuję sprzęt, rozkładam się i widzimy się nad wodą. Tak, no już prawie porozkładany. Zanęty porobione, z peletem, wędki przygotowane. Na jednej klasyk, koszyczek, skrętka, krótki przypon, biały robak tam będzie. Na drugim metoda z dumbbellsem. To jest dumbbells yy, Haribo. Z Feder chyba, jak dobrze pamiętam. No i co? I tak się to prezentuje. Miejscóweczka, tam tata. Tu ja. Porozkładane graty. Dzisiaj bez camperboxa, bo, bo nie chciałem się wkładać, ale spanie jest. Także co? Zakładam białego klasyka, zanęta do wody, metoda do wody i czekamy. Siema, siema. Jesteśmy po pierwszym dniu. Padło tam parę leszczy, trochę krąpi, dwie płotki, jedna wzdręga chyba. No, jedna wzdręga. Tak to cały czas leszcze. Karpia niestety żadnego. No ale to zobaczymy, zobaczymy co nocka przyniesie. Jestem dobrej myśli.
No ale co no, wędki zarzucone. Czekamy, tylko muszę czatować, bo kurde centralka mi się zawiesiła. Padły mi baterie. Nie mam akurat. Może tata ma, ale tata już śpi, szwagier śpi. Ogólnie to mamy no, w pół do trzeciej, nie? Tak się spoko. Rano mam plan wstać, napić się kawkę, tak przed wschodem. Otworzę sobie auto, patrzę na słoneczko, jak wschodzi. I co? I zabieramy się za łowienie. A czy się coś złowi? No to zobaczymy. Póki co to idę spać, bo wszyscy już śpią. Także nic, no. Dobranoc. Trzymajcie się. Do rana.
O, uwaga, mamy panie. Siema, siema, pobudeczka.
Kurwa, woda, fajnie zrobił.
Oj. A jeszcze zdjęcie muszę sobie zrobić, nie? Na ten fiskę, fiskę, fiskę. I mamy takiego, takiego porannego kabana. osiemdziesiąt centymetrów. Zaraz wracam do wody. Piękny, dziki ludzki sezon. Zaraz go zważymy. Jak na razie to osiemdziesiąt centymetrów. Zbiornik P Z W.
Jeden co oni myśla?
Tak czy ze mną?
No, ej, kurwa, ci tu.
A to sobie do piskę?
Co? Nie, chłopie, coś tu on mi nie do.
Chcesz woda?
No zaraz, a ten...
Mów.
Waking up in this paradise, thought I was paralyzed. It's just as I realized, a continuous fall. I jumped on a fast train to jump off a fast train to land on my glass face. It all breaks the same.
Siemanko, my już po zasiadce.
Już się spakowałem i wracamy do domu. Wypad udany, padło no, w sumie dużo leszczy, takich pod czterdzieści, parę wzdręg, jeden karaś. No i na koniec zasiadki wpadł fajny karp, tu już zresztą pewnie widzieliście na filmie, osiemdziesiąt centymetrów, osiem kilo, także zasiadeczka udana. No co, wracamy, czekamy. Prawdopodobnie dopiero następny wypad w majówkę. Także do następnego, cześć.
Look at the fast cars passing with light bars. We call them track stars, but the bridge stays the same. Bikes in the nighttime, it's never a bad time. Splash of emotions, it feels just like rain. 'Cause I'm seeing stars.